Biblioteka z kotem. Czarnym kotem.
Witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale Biblioteka z kotem. Ja nazywam się Zuzanna i będę Wam dzisiaj opowiadać o wielkim poecie. Nie, nie, nie o Adamie Mickiewiczu. O poecie, o którym sama myślę, że był jednym z najwybitniejszych poetów dwudziestego wieku i z całą pewnością nie tylko ja, ale bardzo wiele uznanych osób z um, świata literackiego uznałoby go z pewnością za jednego z najwybitniejszych trzech poetów dwudziestego wieku. Dziś naszym bohaterem będzie Pablo Neruda. A właściwie, a właściwie, moi drodzy, wcale się tak nie nazywał. Naprawdę nazywał się Ricardo, a, a jego prawdziwe imię i nazwisko znajdziecie oczywiście w Wikipedii i powin-, w Wikipedii powinnam wam to teraz powiedzieć, ale sobie tego nie przepisałam, bo pomyślałam, po co ja to w ogóle mam przepisywać. No więc Pablo Neruda, znany jako Pablo Neruda najbardziej na świecie, był poetą, mm, mistrzem, mistrzem słowa, mm, można powiedzieć, e, takiego o miłości dla kobiet. Był znany z tego przynajmniej na początku swojej e, kariery, że pisał wspaniałe wiersze o miłości. Myślę, że do końca życia to mu zostało i jakby nigdy się to nie skończyło, ponieważ był też wielkim koneserem kobiet. Znał się na nich, miał wiele kobiet, wiele kobiet za nim szalało i pisało do niego ogromne ilości listów. Postanowiłam dzisiejszy odcinek rozbić na dwa odcinki. Dlaczego? Dlatego, że kiedy zaczęłam przygotowywać się do tego, do tego przedsięwzięcia, czyli opowiadania Wam o Pablu Nerudzie, e, okazało się, że jest tak dużo materiałów, że nawet sama w domu mam tak dużo materiałów, że w żadnym, ale to w żadnym wypadku nie zmieszczę tego w jednym odcinku. E, I nie mówiąc o tym, że kiedy zaczęłam przeglądać mm, ogromny tom poetycki Nerudy, który właściwie to jest chyba jeden największy, jaki się ukazał w Polsce, wydany przez wydawnictwo literackie w tej cudownej, osławionej serii, o której Wam już kiedyś opowiadałam, w której mam Rilkego, ale tutaj na szczęście jest on też oczywiście dwujęzyczny, ale też na szczęście jest w twardej oprawie i w płóciennych okładkach. W tłumaczeniu Jana Zycha, wybitne tłumaczenie i naprawdę jest to jeden z no, najbardziej niesamowitych tłumaczy, jeśli chodzi o hiszpańskie, hiszpańskie i jeśli chodzi o poezję. Ta książka się ukazała w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku, ale jest, jak mówię, bardzo, bardzo przyzwoicie wydana. Być może dlatego, że, że był komunistą, słuchajcie, i do końca życia jakby te jego poglądy polityczne miały ogromne znaczenie. One miały wielkie znaczenie w jego życiu przez cały czas. E, urodził się w tysiąc dziewięćset czwartym roku. Jego mama była nauczycielką w szkole żeńskiej, a ojciec był zwykłym robotnikiem. Później najpierw pracował na budowach, a potem zaczął bu-, pracować na kolei i jakby młodość, czy takie wczesne dzieciństwo Nerudy Przybie, przypada na czas, kiedy jego ojciec pracował na kolei i wszelkie wspomnienia dotyczące ojca zawsze są związane z pociągami albo właśnie z dworcami. O, tych, o tym oczywiście napisał nie jeden wiersz, który znajdziecie w tym tomie. Nazywa się to Poezje wybrane Pablo Neruda. Książka jest rzadka, niesamowicie droga na Allegro, powyżej stu złotych. Ja też ją kupiłam powyżej stu złotych niestety, ale powiem Wam, że nie żałuję i że to z pewnością jest jeden z najcenniejszych tomów poetyckich, jakie mam i to nie ze względu na cenę. Wracając jeszcze do życia Pabla Nerudy, bo o tym trzeba powiedzieć. Jest to jeden z nielicznych poetów, którzy opisali swoje życie. Mam tutaj jego autobiografię, która ukazała się już po jego śmierci. E, mianowicie nazywa się Wyznaję, że żyłem. Wspomnienia Pablo Neruda, tak? Ona jest taka dość już zniszczona, bo też jakby, jak mówię, dawno była wydana. E, był to taki, w siedemdziesiątym szóstym był w P I F-ie, e, był to taki poeta, który w czasach komuny e, był dostępny. I jak mówię, jak widzicie, był całkiem przyzwoicie wydawany. E, dlaczego? No, jak mówię, ze względu na swoje poglądy polityczne, których nigdy nie krył. Był bardzo zaangażowanym, e, powiedzmy sobie, uczestnikiem ruchu robotniczego, ale raczej w sensie oczywiście ideologicznym. Był, można powiedzieć, bardem e, robotniczym. Wielu robotników e, uważało go za swojego idola, za kogoś takiego, kto ich prowadzi, kto jakby zwiększa ich morale. On też taki, był, tak można powiedzieć, takim megafonem partii chilijskiej, partii komunistycznej. Oczywiście brzmi to źle, nie? Zwłaszcza że mamy takie skojarzenia z P R L-em i z tymi wszystkimi propagandystami lub też poetami, nie daj Boże, zaangażowanymi w propagandę. No więc niestety Neruda też ma takie epizody i Neruda jakby się z tym nie kryje. Do końca życia był komunistą, sympatyzował ze Związkiem Radzieckim, ale tak naprawdę nie znał komunizmu. On żył w jakiejś takiej idealistycznej bańce i w tej bańce był utrzymywany. A ponieważ był niezwykle utalentowanym poetą i pisarzem, co jakby także mamy, mamy tego przedsmak w tych jego wspomnieniach, ponieważ ta książka, ja jej jeszcze nie przeczytałam całej, zaczęłam ją czytać dla Was specjalnie, żeby mieć jakieś wyobrażenie o jego życiu. I powiem Wam, że jest koszmarnie wydana maleńką czcionką, jedenastką. Ja mam problemy teraz z oczami, będę miała okulary za niedługo, więc czytanie tego to była jakaś, jest, jest udręką. Mam nadzieję, że to się wkrótce zmieni, jak mówię, ze względu na okulary. Natomiast sam styl Pabla Nerudy, duża przyjemność, duża przyjemność. Jeżeli ktoś jest naprawdę znakomitym poetą i to pod względem zarówno treści, które porusza, jak i formy, jak i no, majstersztyk.
No powiedzmy sobie szczerze, no po prostu jest laureatem Nagrody Nobla Literackiej, którą otrzymał w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku, więc raptem dwa lata przed swoją śmiercią. E, można powiedzieć, że już zasłużył na nią już dużo, dużo wcześniej, bo on jakby już swoją, e, swoim drugim tomikiem, bo może, może zacznijmy tak. Pierwszy tomik wydał e, w dwudziestym trzecim roku, w tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim roku. E, jak się domyślacie, miał wtedy dziewiętnaście lat, więc był bardzo młodym mężczyzną. E, na początku te wiersze były trochę takie sentymentalne, nieco mu to zarzucano. E, wiadomo, był egzaltowany, jak to młody mężczyzna piszący wiersze. E, ale jego drugi tom przyniósł mu już ogromną sławę. Ten jego drugi tom, który tutaj mamy, który nazywa się dwanaście wierszy o miłości i jedna pieśń rozpaczy. To są perełeczki, słuchajcie, to są tak piękne wiersze. Ja Wam oczywiście je będę czytać i też jakby od razu mówię, że ten odcinek będzie rozbity na dwa odcinki. W jednym z nich, w tym, będę Wam opowiadać o Nerudzie, o jego życiu i przeczytam kilka wierszy niewątpliwie. Natomiast drugi odcinek będzie poświęcony wyłącznie wierszom. Dlaczego? Dlatego, że słuchajcie, ja e, czytając teraz ten tom jakby ponownie cały, a jest tam pięćset stron, e, znalazłam aż dwadzieścia pięknych, absolutnie wspaniałych wierszy, które chciałabym Wam przeczytać. dwadzieścia wierszy to jest dużo. Wiecie, co to znaczy? To znaczy, że musiałabym chyba godzinę czytać Wam wiersze. E, co raczej jest mało prawdopodobne, myślę, że wszyscy wzięliby i wyłączyli ten filmik. Więc postanowiłam zrobić coś takiego, że robię filmik o Nerudzie teraz, to jest oto on, <laughs> i przeczytam tu kilka wierszy, a jeżeli Was to zainteresuje, jeżeli pobudzi Wasz apetyt poetycki, to zapraszam Was do takiego suplementu, który nagram także dzisiaj, w którym będę czytała tylko i wyłącznie wiersze Nerudy i będzie się można troszeczkę bardziej rozsmakować. Od razu powiem, że jest to mój ulubiony poeta, a w każdym razie jeden z moich dwóch ulubionych poetów. Po prostu Neruda... Lorca powiedział o Nerudzie tak. Poeta bliższy śmierci niż filozofii, bliższy bólowi niż rozumowi, bliższy krwi niż atramentowi. Poeta przepełniony tajemniczymi głosami, których na szczęście sam nie potrafi rozszyfrować. No więc taki właśnie jest, jest nasz bohater Pablo Neruda. Jest gdzieś bardzo, bardzo głęboko przeżywający każdą chwilę, czujący, czujący prawie każdym atomem. Trudno sobie wprost wyobrazić taką wrażliwość, a jednocześnie taką wyobraźnię, bo wyobraźnię miał przeogromną.
Myślę, że to sprawiło, że nie tylko kobiety, choć oczywiście kobiety głównie, uwielbiały go. Niestety, no nie był on człowiekiem pozbawionym wad. Domyślacie się, że sława, pieniądze są to takie rzeczy, które psują ludzi, zwłaszcza poetów. On też oczywiście, jak mówię, miał ogromne powodzenie u kobiet i miał sam trzy żony, a i niezliczoną ilość pań, z którymi się był związany. No więc co tu dużo gadać. On także został trochę zepsuty tym. Jeszcze wyobraźcie sobie do tego, że był komunistą, a w każdym razie obnosił się z tym komunizmem, bo tak naprawdę żył jak człowiek, który pełnymi garściami korzysta z dobrodziejstw kapitalizmu. Ale dlaczego? Może też dlatego, że nie mógł zostać w swojej ojczyźnie, z której został wygnany i przez znaczną część swojego życia podróżował po innych krajach. Sporo czasu spędził w Hiszpanii. Hiszpanię uważał też za swoją taką drugą ojczyznę. Dużo czasu też spędził w Ameryce, znaczy w Stanach Zjednoczonych. Miał po prostu też, pracował jako dyplomata w różnych, w różnych miejscach. Miał też taki swój epizod wczesno, wczesnomłodzieńczy na Dalekim Wschodzie, w Birmie. Ale o tym może za chwilę Wam opowiem, bo mam wrażenie, że mówię o wszystkim naraz. Ponieważ jest tak dużo tych wiadomości, ja też dużo się dowiedziałam dla Was, że właściwie to nie wiadomo, jak teraz Wam to wszystko naraz powiedzieć. Wydał trzydzieści osiem książek za życia i dziewięć po śmierci. W tym osiem tomów i wspomnienia. Wspomnienia, o których już mówiłam. Ta książka, jeszcze raz powtórzę, jak się nazywa. Można ją kupić, można ją znaleźć w bibliotece. Zapewne jest bardzo ciekawa. Ja, jak mówię, jeszcze, no jeszcze jestem na samym początku. Wyznaję, że żyłem. Pablo Neruda, tak się nazywa ta, ta książka. Jeśli chodzi o wspomnienia różnych poetów, to jest też tak, że Neruda oczywiście znał się z bardzo wielu, wieloma znanymi pisarzami, poetami i filozofami swoich czasów. Obracał się w takiej elicie intelektualnej, co jak, jak się domyślacie, z jego poglądami jakby tak się moim zdaniem trochę kłóciło. Tak naprawdę nie rozumiał robotników, nie rozumiał ludzi z tych dołów społecznych, ponieważ sam w ogóle nigdy tam nie przebywał. To znaczy niby wychowywał się w domu kolejarza i jego żony, która była jego macochą, ale była wspaniałą kobietą, o czym pisze ze swoich wspomnieniach. Ale oni byli dość, dość tacy światli i świadomi jakby potrzeby edukacji i tak dalej. To nie były, nie były takie niziny społeczne rzeczywiste. W tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym roku wywędrował, życie rzuciło go aż na Birmę. I później się przeniósł w dwudziestym ósmym na Cejlon. Tam też powstawały jego wiersze, które miały z kolei taki wschodni posmak. Ja myślę, że ta e, jego wyprawa na Daleki Wschód była jak taka przyprawa, która tylko dodała smaku tej poezji. E, Tam poznał swoją pierwszą żonę, urodziła im się córeczka, która zmarła w wieku ośmiu lat. Także to była taka pierwsza tragiczna sytuacja w życiu Nerudy. Potem do tego już nie wracał, nie miał więcej dzieci.
W tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym wybucha wojna domowa w Hiszpanii i Neruda zostaje, no po prostu czuje, że musi tam pojechać i jedzie tam. Jedzie tam walczyć razem ze swoimi braćmi, walczyć za swoje poglądy komunistyczne. Tam też jego przyjaciel bardzo serdeczny, Federico Garcia Lorca, zostaje zamordowany. I można powiedzieć, że ten fakt jest drugą straszliwą chwilą w życiu Nerudy, która odmienia go. Sprawia, że ten młody chłopak, bo to przecież bardzo młody chłopak jeszcze ciągle był, zaczyna bardziej gorzko patrzeć na świat, dostrzegać śmierć. Mam taki wiersz, który dla Was przygotowałam o śmierci, wspaniały, właśnie z tych młodzieńczych czasów, z czasów jego udziału w wojnie w Hiszpanii. Ta wojna w Hiszpanii też jakby na, bardzo mocno go zmieni, ona też ugruntuje go w jego komunistycznych poglądach. On widział tam bardzo wiele potwornych zbrodni dokonanych przez faszystów, przez ludzi Franka. On po prostu, generała Franco, i on po prostu na zawsze już będzie nienawidził faszyzmu. Jak wiecie, wolna, wojna w Hiszpanii się kończy i Neruda jedzie do Ameryki, wraca do Ameryki. Zostaje konsulem w Meksyku w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku. Drugą wojnę światową właśnie tam spędza. Potem znowu wraca do Chile. On ma takie, takie, jego życie jest właściwie taką jedną wielką podróżą. Poznaje ogromną ilość ludzi. Jest też popularny w bardzo wielu krajach dzięki swoim podróżom, dzięki znajomości języków obcych. <clears throat> On też, jedno trzeba mu przyznać, że on nigdy w sytuacjach trudnych dla innych ludzi nie potrafił być obojętny. Czasami jego postawa może się nie podobać, może być kontrowersyjna, no bo jak mówię, był takim zdeklarowanym komunistą, ale jest bardzo, on jest bardzo aktywny, on jest bardzo reaktywny, bym powiedziała nawet. To znaczy wrażliwy i działający, pisze o tym, co przeżywa, nie pozostaje obojętny. To jest moim zdaniem wielka zaleta dla poety. On też jest odważny, może nawet czasem zbyt odważny, ale to też jest moim zdaniem zaleta poety. Jest nieobojętny też na to, co dzieje się w jego czasach. W latach pięćdziesiątych jeszcze, może tak, w pięćdziesiątym drugim roku wreszcie może wrócić do swojej ojczyzny. I jakby tam jest znowu wielki boom poetycki, mianowicie on tam bardzo, bardzo dużo pisze. Może się wreszcie realizować, wspierać różne ruchy polityczne, które tam występują, odbudowuje tą ojczyznę. I wszystko byłoby wspaniale, gdyby nie zamach stanu Pinocheta w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku.
To jakby nie tylko uderza w Nerudę, uderza w jego ukochany kraj i w jego wizję tego kraju, no ale przede wszystkim jest prostą przyczyną jego śmierci, ponieważ e, e, umiera on właśnie w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku, kilka miesięcy po zamachu. E, I można powiedzieć, że nie wiadomo do końca, e, co było jego przyczyną śmierci. Uważa się, że jednak został otruty, ponieważ ekshumowano jego mm, resztki, można powiedzieć tak, i przebadano je i znaleziono wysoki stopień trucizny, więc został otruty, czyli celowo zamordowany przez prawdopodobnie ludzi Pinocheta, ponieważ był niewygodny, był przede wszystkim zbyt ważny dla Chilijczyków i no po prostu wpływał na ich morale, wpływał na ludzi, był głosem ludu. Tak więc nasz bohater zmarł w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku, zaledwie dwa lata po tym, jak otrzymał Nagrodę Nobla. Przygotowałam dla Was, jak mówię, bardzo, bardzo wiele różnych książek, wierszy. Ale mam też jeszcze jedną książkę. W książce Julio Cortázara. Mówiłam, że go nie lubię, ale to nie znaczy, że go nie czytam. Nazywa się to Niespodziewane stronice. To są takie zbiory esejów, różnych takich tekstów, które on nie dokończył. Takie pozbierane rzeczy to są, powiedziałabym. I w tych pozbieranych tekstach znajduję taką malutką wzmiankę właśnie o, o Pablo Nerudzie. Przeczytam Wam tylko fragmencik, tak żeby zarysować jego postać. Jeszcze tym, którzy są zainteresowani, nie wiem, czy widzieliście, w zakładce Społeczność wrzuciłam link do filmu Listonosz. To jest film o czasach, kiedy Neruda przebywa we Włoszech. Gdyby Was to zainteresowało, film jest przepiękny, poetycki, pokazuje, jaką postacią był Neruda, ale też przede wszystkim skupia się na samej postaci listonosza, niezwykle ciekawej. Dodam tylko, że ten aktor zmarł kilka godzin po zakończeniu filmów tego, aktor, który grał listonosza w zakończeniu tego filmu. Bardzo ciekawa historia jest tego filmu i w ogóle ciekawa historia Nerudy we Włoszech. Polecam Wam film Listonosz z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku, opisujący pobyt Nerudy we Włoszech. A teraz przeczytam Wam fragmencik, to już może, żeby już nie przedłużać tego odcinka, fragmencik e, książki Julio Cortázara Niespodziewane stronice, która ukazała się w warszawskim wydawnictwie literackim Muza. Jest to wspomnienie Cortázara O Nerudzie. Pablo był złakniony przyjaźni tego, by szukać i samemu być szukanym. Ci, których prawie zawsze nieomylnie sobie dobierał, w trakcie jego przebogatego życia stworzyli wokół niego świat ustawicznego, smakowitego dialogu. Mogliśmy się poznać wiele lat wcześniej. Znalazłbym się w jego otoczeniu w chwili, gdy jego osobowość osiągnęła swoją pełnię. Jednakże dane mi było obcować z nią jedynie przez krótki czas. Niemniej jego łatwość docierania do ludzi, nie zawsze za pośrednictwem słowa, której po wielokroć osobiście doświadczałem w latach, kiedy widywaliśmy się w Chile i we Francji, sprawiła, że dzisiaj żywię do niego uczucia, jakimi darzy się przyjaciela z młodości, kogoś, z kim dzieliło się rozterki, nadzieje i lęki, jakie niesie ze sobą długie życie. Nie będę czytać tego dalej. Powiem tylko, że Pablo Neruda został pochowany w, w okolicy swojego domku na Isla Negra w Chile. Nie jest to bynajmniej na wyspie, chociaż tak właśnie nazwał to miejsce Neruda. Ale polecam Wam w ogóle poszukać informacji o nim, o miejscach, gdzie w Chile są jego domy na przykład. To była bardzo, bardzo ciekawa historia. On wyszukiwał sobie specjalne miejsca, w których mógł tworzyć, które miały optymalne warunki dla poety. Warto o tym poczytać, także podrzucam Wam także i ten temat. A teraz już nie zwlekając, bo zrobiło się naprawdę późno, przeczytam Wam kilka wczesnych wierszy Pabla Nerudy, po to, by w kolejnym odcinku dać Wam prawdziwą ucztę. Wiersz z tomiku, który odniósł taką, no, taki wielki sukces, to jest z tysiąc dziewięćset dwudziestego dziewiątego roku. Nasz poeta miał wtedy dwadzieścia pięć lat. Tom nazywał się dwadzieścia wierszy o miłości i jedna pieśń rozpaczy. Czytam. Ciało kobiece, o białe wzgórza, uda białe, podobne jesteś do świata w swej postawie oddania. Moje ciało dzikiego oracza cię drąży i sprawia, że z głębi ziemi dziecko się wyłania. Byłem samotny jak tunel. Uciekały ode mnie ptaki, swoim najazdem potężnym noc we mnie wkraczała. A żeby przeżyć siebie, ciebie jako broń ukułem. Jesteś jak kamień w mojej procy, jak w moim łuku strzała. Ale wybija godzina odwetu i oto kocham cię. Ciało ze skórą, z mchem i mlekiem mocnym i chciwym. Ach, kielichy piersi, ach, oczy nieobecne, ach, róże łona, ach, głosie twój smutny i leniwy, ciało kobiece. Mnie oddane, wciąż będę pod twoim urokiem. Pragnienie moje, moja drogo niepewna, bezmierne pożądanie, mroczne łożyska, którymi płynie wieczne pragnienie i zmęczenie.
Płynie smutek bez granic. Z tego samego tomu jeszcze jeden wiersz. Mojemu sercu twoja pierś wystarczy, twojej wolności wystarczą skrzydła moje. Przez moje usta dojdzie aż do nieba to, co na twoim sercu leżało uśpione. W tobie się kryje dni codziennych złuda. Przychodzisz jak rosa, gdy na kwiaty spada. Podważasz horyzont swą nieobecnością, uciekająca nieustannie jak fala. Powiedziałam kiedyś, że śpiewasz na wietrze, jak sosny i jak maszty w cieniu portów. Jesteś jak one wyniosła i milcząca. I zasmucasz niespodzianie jak podróż. Przyjazna niczym droga, od dawna znajoma. Są w tobie echa i głosy pełne melancholii. Zbudziłam je i czasem odlatują, uciekają ptaki, które dotąd drzemały w twoim sercu. I trzeci wiersz, także z tego tomu, ostatni w tym odcinku. Lubię cię, kiedy milczysz, bo jesteś jak nieobecna i słyszysz mnie z daleka, a mój głos cię nie dotyka. Zdaje się, jakby twoje oczy odfrunęły od ciebie i zdaje się, jakby pocałunek usta ci zamykał. Ponieważ wszystkie rzeczy pełne są mojej duszy. Ty wyłaniasz się z rzeczy, w których jest dusza moja. Motylu ze snów, podobna jesteś do mojej duszy i jesteś podobna do słowa melancholia. Lubię cię, kiedy milczysz i jesteś jakby odległa. I jesteś jakby motyl na wpół senny się żalił. I słyszysz mnie z daleka, a mój głos cię nie dosięga. Pozwól mi, ażebym twoim milczeniem zamilkł. Pozwól, bym także mówił do ciebie twoim milczeniem, jasnym jak lampa, a zwyczajnym jak pierścień. Ty jesteś jak noc, milcząca i gwiaździsta. Milczeniem gwiazdy milczysz. Tak proste jest i dalekie. Lubię cię, kiedy milczysz, bo jesteś jak nieobecna, a tak daleka i smutna, jak gdybyś umarła. I wtedy jedno słowo, jeden uśmiech wystarczy. I cieszę się. Cieszę się wtedy, że to nieprawda. Dziękuję Wam bardzo za tą pierwszą część i wszystkich wytrwałych i zainteresowanych zapraszam na drugą część z wierszami Nerudy. Pa, pa.